Dzięki, no to tak znowu, można powiedzieć, weszliśmy do ogrodu poetów. Pospacerujmy. Jest taki wiersz, który przeczytałem po raz pierwszy mm, w przestrzeni publicznej, bo jest wygrawerowany na pomniku gdańskim. Czesława Miłosza, który skrzywdziłeś człowieka prostego. Który skrzywdziłeś człowieka prostego, śmiechem nad krzywdą jego wybuchając. Gromadę błaznów koło siebie mając na pomieszanie dobrego i złego. Nie bądź bezpieczny, poeta pamięta, możesz go zabić, narodzi się nowy, spisane będą czyny i rozmowy.
Bardzo nam się podobało.
Lubi Pani muzykę Stanisława Soyki?
To znaczy, muszę powiedzieć, że znam kilka utworów e, tak w całości, a e, w większości po prostu e, nie znam, pierwszy raz słyszałam, ale, ale bardzo lubię.
Dziękuję bardzo.
Bardzo ładne. Występ był rewelacyjny uważam. Warto.
Jest Pan miłośnikiem e, muzyki Stanisława Soyki?
Yy, Lubię ogólnie muzykę.
Które utwory najbardziej dzisiaj się Panem podobały?
No Myślę, że te tradycyjne. Absolutnie nic. No i te nowe, z, no, z nowej płyty również.
Warto przychodzić na imprezy organizowane przez Węgorzewskie Centrum Kultury?
No jak najbardziej. Ja mieszkam w Giżycku, ale tu chętnie przyjeżdżam. Już idę właśnie kupić bilety na 11 listopada.
Czyli wspólnie zapraszamy mieszkańców Giżycka do Węgorzewskiego Centrum Kultury na to, aby tutaj miło spędzić swój cz- wolny czas.
No, dziękuję, warto tu przyjeżdżać.
Ona, zachwycona. Rzadko mamy oglądać takich artystów i to jest warto. Jeżeli już trafiają, to warto przyjechać. Ja jestem z Giżycka.
Które utwory dzisiaj przemówiły najbardziej do Pani?
E, Chyba ostatni.
Chyba ostatni, tak? Jest Pani z Giżycka, więc y, szuka Pani kultury 26 km od Giżycka w Węgorzewie, tak? Czy tu jest kultura na wyższym poziomie niż w, Węg- w Giżycku?
N- Nie, na takim samym poziomie, tylko akurat w Giżycku nie było.
Ale warto przyjeżdżać do Węgorzewa.
Warto, warto. W ogóle piękne miasto, także warto.
To nie zupełnie nie, nie nowina, ani nic zwykłego. Kocham po prostu sójkę, Soykę. Kocham go i cieszę się tylko krótko, że tak mało.
Następnym razem też Pani pewnie odwiedzi Węgorzewskie Centrum Kultury.
Ja zawsze odwiedzam. Tylko oczywiście, każde koncerty, wszystko.
Czyli jest Pani stałą bywalczynią.
I bardzo proszę o więcej.
Koncert rewelacyjny, bardzo mi się podobał. Stanisław Soyka był u nas w Węgorzewie w 92 roku, z tego co pamiętam, no, ale koncert cudowny był, wszystkim się widzę podobał, wszystkie miejsca wyprzedane. Nawet zastanawialiśmy się w pewnym momencie, czy drugiego koncertu tego dnia nie zrobić, ale Ludzie zadowoleni są.
No, no właśnie, warto było. A które z utworów e, Stanisława Soyki najbardziej się panu podobały? Bo Stanisław Soj- Soyka ma d- bardzo szeroki repertuar.
Tak. No chyba ten, z- ten utwór, przy którym wszyscy klaskali, na miły Bóg, życie nie po, tylko po to jest, by brać. To jest takie trochę motto wielu ludzi.
Panie Przewodniczący, już tutaj pytaliśmy mieszkańców e, Węgorzewa, Giżycka, nawet Kętrzyna, jaki jest poziom kultury w Węgorzewie. Mówili, oceniali ten poziom na bardzo wysoki. Jak pan ocenia z perspektywy e, przewodniczącego Rady Miejskiej w Węgorzewie?
No, nie ma co ukrywać, ja mówię to do telewizji Giżyckiej, tak?
Tak, dokładnie do telewizji Giżyckiej.
No nie ma co ukrywać, że dużo się u nas zmieniło od trzech lat. No jest pan Mirek Budzień, który nam tu niesamowicie rozkręcił kulturę. No takie koncerty, które w ostatnich trzech latach się odbyły, no nie było w Węgorzewie, trzeba powiedzieć. A jeszcze ten fortepian, który nam się udało kupić, y, no wspólnie z panem dyrektorem, no powoduje, że artyści chcą u nas grać i chcą u nas występować. Bardzo nam miło, że, że tyle się dzieje w Węgorzewie i ludzie nam dają sygnały, że są zadowoleni z tego.
Panie Przewodniczący, no w Giżycku już krążą takie pogłoski, że jeżeli, jeżeli ktoś ma ochotę zażyć kultury, to najlepiej pojechać 26 km od Giżycka do Węgorzewa.
Zapraszamy, chociaż ja też tutaj patrzę na kulturę giżycką, też się tam troszkę dzieje i, i
No właśnie, troszkę tylko.
no ja mam 26 kilometrów, jeżeli to wszystko mam na miejscu, to to wolę u siebie z ludźmi swoimi, ze swoją rodziną to być, ale pozdrawiam y, ludzi z Giżycka, jesteśmy najbliższymi sąsiadami, współpracujemy na wielu płaszczyznach, y, między innymi mamy kilku piłkarzy od was, mamy trenera y, piłkarskiego, bo kibicuję Węgorii, kibicuję Mamrom Giżycko i
Wyciągacie najlepszych ludzi z Giżycka.
nie, w Giżycku jest wielu dobrych ludzi, których bardzo
Do wyciągnięcia jeszcze zapewne.
Y, To znaczy, no może powiem o panu Chodakowskim, który startuje w w wyborach na burmistrza waszego. On kiedyś działał w Węgorzewie, także wy go wyciągnęliście.
Bardzo. Właśnie szukam płyty.
Tak, tak, słyszałem.
Nie wie pan, gdzie sprzedają?
Nie wiem, gdzie sprzedają, ale samym chętnie nabył. Czyli uwielbia pani muzykę Stanisława Soyki?
Bardzo lubię, tak.
Jak ocenia pani poziom Węgorzewskiego Centrum Kultury i kultury ogólnie w Węgorzewie?
Trudno mi powiedzieć, bo jestem z Kętrzyna. Jestem po raz drugi. Rok temu byłam na Adzezarian. Bardzo mi się koncert podobał, dlatego się zdecydowałam w tym roku również o tym, w tym samym czasie przyjechać tutaj.
A z Kętrzyna pani się zdecydowała jednak przyjechać?
Tak.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Niechcąco się dowiedziałam, że jest ten koncert.
Bardzo dobrze, dziękuję. Dwa...
Warto było przyjść na Stanisława Soykę?
Oczywiście, tak jak zwykle, 20 lat temu też tu byliśmy i dzisiaj również.
A to pan jest stałym bywalcem w zasadzie.
Tak.
Pan mieszka w Węgorzewie?
Tak z Węgorzewa.
Jak pan ocenia poziom kultury w Węgorzewie?
No, uważam, że od jakiegoś czasu jest bardzo dobry.
Czyli Węgorzewskie Centrum Kultury spełnia swoje zadanie.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bardzo mi się podobało. Jestem pod wrażeniem, wielkim wrażeniem.
Który z utworów najbardziej się pani podobał Stanisława Soyki?
Mm, wszystkie. Ogólnie wszystkie bardzo lubię i nie mam takiego naj, naj, najbardziej ulubionego, nie mam żadnego.
Czyli miło spędziła pani dzisiaj czas.
Tak, bardzo miło. Dziękuję bardzo.
L- Dziękuję.
Odejść pragnę.
Lecz chęć w sobie dławię. Bo jeśli umrę sam na sam, jeśli umrę sam na sam, z tym światem się zostawię. Kiedy przyjdzie iść, co ja powiem nikomu? Czy to boli, jak długo trwa? Te pytania sączą się cicho, powoli. Całe życie do ostatniego dnia. Lecz zazwyczaj nie myślę o tym. Zazwyczaj bawi mnie to, co mam. Każda chwila taka droga, każda nuta taka nowa. Niemodne to słowa niemodne, ale ja całą modę mam gdzieś. Modlić się, pracować.
Dzień dobry, witam wszystkich. Naszym gościem dzisiaj jest Stanisław Soyka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Panie Stanisławie, jak się grało dla węgorzewskiej publiczności w Węgorzewskim Centrum Kultury?
Świetnie. Bardzo dobra publiczność. E, Czuła, e, skupiona, m, u- uczestnicząca. Widać, że e, dzieje się tutaj w Węgorzewie, także e, jestem szczęśliwy, że mogłem zagrać.
Jakiego repertuaru e, dzisiaj usłyszy, jak- jaki repertuar usłyszeli dzisiaj mieszkańcy Węgorzewa?
No, w- z- za- zaśpiewałem kilka swoich takich starych piosenek, kilka piosenek Niemena, kilka mm, piosenek do słów Agnieszki Osieckiej z najnowszego albumu, e, który tutaj zresztą mam jeszcze przy sobie, to jest
No właśnie, 15 września świeża bułeczka do nabycia w sklepach, tak i w internecie, z tego co wiem.
Bułeczka. Tak, no z tego co wiem w internecie również.
E, Wiem, że pan śpiewa piosenki Niemena i zamierzał pan e, wydać płytę z jego piosenkami. Czy to dojdzie do skutku?
Dojdzie do skutku. Ja jestem już bardzo zaawansowany w tej pracy, także e, nie chcę powiedzieć, że w przyszłym roku, ale na pewno w przyszłym roku zabiorę się za nagrywanie tego materiału, bo, bo jestem już gotowy. Prawdą jest, że to trwało dosyć długo, robiłem różne inne rzeczy, a także mm, Mm, W pewien sposób duchowy przygotowywałem się do tego Niemena, bo e, muszę powiedzieć, że ja byłem bardzo emocjonalnie gdzieś związany z, z Niemenem e, jako z osobą, ale także z jego sztuką i długo mi zabrało e, takie uwalnianie się od maniery Niemena, to znaczy poszukiwanie swojego języka w jego muzyce.
Panie Stanisławie, jeszcze raz zachęcamy tutaj widzów do zakupu now- nowego albumu, który miał swoją premierę 15 września.
Tak, to jest płyta y, Tylko brać z piosenkami znanymi i nieznanymi. Znanych piosenek jest tu dwie, e, sztuk dwie, a dziewięć e, pozostałych to są rzeczy, które Agnieszka albo, nie wiem, porzuciła, bo jej się nie podobały, albo po prostu w jakiś, w jakimś, w jakiś sposób nie zostały zagospodarowane, czyli umuzycznione. I ja w zeszłym roku po prostu poszperałem troszeczkę w takiej dwutomowej antologii. E, No i właśnie napisałem już wtedy, właściwie w październiku, e, muzykę do dziewięciu tych piosenek. Potem zaczęliśmy je grać na koncertach i e, w maju tego roku nagraliśmy. No i obserwuję, że piosenki Agnieszki, y, mimo że nie są y, znane jeszcze, bo to są rzeczywiście oryginalne i, i, tak, i rzeczy, które do tej pory nie były śpiewane. E, Niemniej publiczność słucha Agnieszki Osieckiej bardzo uważnie. Ona zrobiła wielką, wielką robotę jako poetka pieśni, także no, jestem szczęśliwy, że dołączyłem do grona mm, szczęśliwców, którzy mogli pisać muzykę do jej, do jej poezji.
Naszym gościem był Stanisław Soyka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Co mi mówisz, górski strumieniu, w którym miejscu ze mną się spotykasz? Ze mną, który także przemijam, podobnie jak ty, czy podobnie jak ty?